Kluczowy temat. Zaprasza Piotr Barełkowski.
Witam Państwa, a ze mną w studio już, a właściwie na łączach, poseł Franciszek Sterczewski. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam słuchaczy.
Witam pana. Chciałbym dziś rozmawiać z panem oczywiście o kluczowym temacie, czyli o sprawie dworca Poznań Główny. Pan był inspiratorem specjalnej komisji sejmowej, która ma się poznańskim dworcem zajmować. Chwała panu za to. Ale zanim przejdę do tematu głównego, chciałbym parę remanentów jeszcze w związku z tym, że rozmawiamy dziś na antenie Radia Poznań, a dawno pana nie było, no nie tak dawno, ale parę dni. W międzyczasie, w międzyczasie zagłosował pan, a właściwie nie zagłosował pan za poparciem ustawy potępiającej stan wojenny i gloryfikującej ofiary stanu wojennego. Dlaczego nie poparł pan tej ustawy rocznicowej związanej ze stanem wojennym?
To znaczy, po pierwsze oddałem głos, ponieważ zawsze staram się głosować. Już mam, że tak powiem, frekwencję w głosowaniach na poziomie niemal dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc staram się zawsze wyrażać swoją opinię, głosować zgodnie z głosem własnego serca, jak i z oczekiwaniami swoich wyborców.
Gratuluję.
A w tym przypadku wstrzymałem się od głosu, ponieważ miałem po prostu wątpliwości co do treści tej uchwały. Z jednej strony absolutnie ofiarą i represjonowanym w wyniku stanu wojennego, którego rocznicę, czterdziestą rocznicę wczoraj obchodziliśmy i, i w związku z tym miałem zaszczyt złożyć kwiaty, w ich, w ich, oddając im cześć pod pomnikiem Poznańskiego Czerwca, razem z Poznańską Solidarnością i innymi organizacjami upamiętniającymi te, te wydarzenia, więc absolutnie oddaję cześć tym wydarzeniom i ich bohaterom.
Tak.
Ale z drugiej strony, jeśli chodzi o treść tej uchwały, którą głosowaliśmy, no to nie podobało mi się, że niestety wykreślona, wykreśleni z niej byli właśnie wielu bohaterów tych wydarzeń z Lechem Wałęsą na czele. I uważam, że po prostu no, w związku z tym ta uchwała nie była pełna, nie oddawała cześci tym, którzy na nią wprawdzie zasługiwali.
Zaraz. Jak to wykreślonych zostało y, wielu bohaterów?
Więc
Na, na czym polegało to wykreślenie?
no, na tym, że nie byli po prostu wspomniani, byli, było ogólnie wspomniana Solidarność, a, a, a z drugiej strony mieliśmy wymienionych innych bohaterów
No.
Między innymi Jan Paweł drugi, który oczywiście też był ważny w tym czasie, ale jeśli wymieniamy wszystkich z nazwiska, no to uważam, że powinniśmy wymieniać wszystkich, a nie tylko takich, którym się, który, o który, których nasza władza chce wspierać.
Mhm.
Ja uważam, że po prostu wszystkim należy się równy szacunek.
No, no oczywiście, no, być może wykreślony, czy nie, nie sposób tu użyć słowa wykreślony, czy może pominięty został Lech Wałęsa w związku, w związku z tym, jakie budzi kontrowersje.
No właśnie, a, no, a jednak, a jednak.
Może, może to to jest ta sprawa, że ostatnio rzeczywiście i te informacje historyków na temat Lecha Wałęsy i, i to, co on mówi, no trochę nie licuje z godnością przywódcy Solidarności, prawda? No, mo- może to był powód.
Wie pan co, no, no oczywiście, że to jest postać, o której możemy dyskutować, e, dzielić włos na czworo, ale nie da się ukryć, że no, jak wiele osób w tamtym czasie po prostu był internowany, był represjonowany e, i zachował się w tamtym czasie bohatersko. I trzeba pamiętać o tym, że po prostu tamta władza, e, łamiąc ówczesną konstytucję, wprowadziła stan wojenny po to, żeby złamać wielki ruch społeczny i no, doprowadzić, prawda, w, w latach osiemdziesiątych do kompletnej zapaści nasze państwo. Więc uważam, że o tym wszystkim trzeba myśleć.
No, no okej.
To jest, to jest meritum i tego moim zdaniem tam zabrakło.
Oceniłbym pana wypowiedź jako merytoryczną, choć jest to wypowiedź purysty w tej materii. No i ciekawe, czy też taką, takie stanowisko pan poweźmie w związku z tym, co się dzieje na granicy, bo pan jest symbolem już w tej chwili w polskiej, powiedziałbym, popkulturze takiego młodzieńczego, niektórzy uważają niedojrzałego protestu, który miał na celu zwrócenie uwagi na los uchodźców, a właściwie migrantów zarobkowych biorących udział w wojnie hybrydowej na polsko-białoruskiej granicy. No, przepraszam, no, staram się jakoś nazwać tak, żeby, żeby oddać to, co się dzieje. Może, może to pana śmieszy, no ale pan jako, jako ikona popkultury, czy, czy, czy właśnie jak, jakby tutaj to stanowisko swoje określił?
No nie no, śmieszy mnie, bo jednak trochę tam przesadza.
Dlaczego pan, dlaczego pan tak dzielnie biegał z tą torbą z Ikei?
To znaczy, no, po, po pierwsze nie mówimy tu o żadnej, e, prawda, wojnie hybrydowej. Widzimy tutaj konflikt e, polityczny, wykorzystywanie ludzi w sposób instrumentalny.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Nie ma wojny hybrydowej, tak? Pana zdaniem nie ma wojny hybrydowej.
Nie, proszę pana, jest sytuacja wykorzystywania po prostu niewinnych osób w celu politycznego wywierania presji.
Aha.
Oczywiście mamy konflikt, ale to nie jest wojna, proszę pana. To jest, to jest instrumentalne wykorzystywanie niewinnych osób. Oczywiście Łukaszenka tą sytuację zaognia i oczywiście jest inspiratorem tego. To nie ulega wątpliwości, ale nie ma co robić z igły widły. Nasz rząd próbuje nam mówić, że to jest wojna, tymczasem to jest po prostu kryzys humanitarny. Tam jest masa ludzi, którym działa się i na szczęście już przy, ci ludzie stamtąd znikają właśnie nie dzięki broni, lecz dzięki pracy dyplomatycznej, więc to jest konflikt polityczny, a nie militarny.
Ale, ale po co robi to Łukaszenka? Łukaszenka robi to po co, pana zdaniem?
Znaczy, że tak powiem,
Łukaszenka, a właściwie Putin, no bo wiadomo, że są w komunikacji. No po co oni to robią?
znaczy, proszę pana, tylko odpowiadając po kolejne pytanie, bo
Nie no, konkretnie, no bo pan mówi, że to nie jest wojna, a, a ja tutaj staram się ustalić fakty, no i powiedzieć, że po jednej stronie no, jest agresor, a po drugiej stronie są obrońcy i, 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 i imigranci zarobkowi, powiedzmy to wprost, bo w tych krajach, skąd oni uciekają, nie ma wojny, no są, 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 są po prostu tutaj tymi żywymi tarczami.
no dobrze, dobrze. Jest drugi agresor. Nie, proszę pana. No, jest, proszę pana, więc
To jest okrutne, ja się, ja się z panem zgadzam, to jest okrutne, tylko że Tylko że wojna jest okrutna, wie pan, no i tu my musimy się bronić.
<laughs> dokładnie, dokładnie.
No ta, ja przepraszam, że tutaj jakieś stanowisko mocne zabieram, ale no jakoś muszę się odnieść do pana głosu.
Ale to nie jest wojna, proszę pana. Oczywiście, tylko właśnie ci ludzie są wykorzystywani po prostu przez Łukaszenkę po to, żeby wywierać presję na Unię Europejską. Bo oczywiście, że tak, ale nie, ale tu nie możemy mówić, prawda, o e, obronie granic przed jakimiś najeźdźcami.
Tak, no i tu się zgadzamy, tak.
Obrzydliwa jest ta propaganda e, mediów prorządowych, która pokazuje tych ludzi jako e, prawda, jakichś intruzów. I, i ci ludzie zostali zmuszeni przez e, służby Łukaszenki do takiego zachowania. I tu się z panem nie zgodzę. Tam, tam oczywiście mieliśmy wiele osób, które były migrantami ekonomicznymi, ale również mieliśmy uchodźców i, i z Afganistanu, i z Syrii, i z wielu miejsc objętych konfliktem. Ale powracając też do e, P R L czy lat osiemdziesiątych, to z Polski również internowani czy opozycjoniści szukali schronienia, szukali statusu uchodźców w innych państwach i również go znajdowali.
No ale wie pan, no sytuacja była diametralnie, pozwolę sobie zwrócić uwagę, diametralnie różna.
Ale widzi pan,
No nie można porównywać wojny hybrydowej, gdzie jeśli ci migranci w dużej skali przejdą, to y, osiągnie swój cel agresor i pójdzie dalej.
no dlaczego?
A tu mi, nasi y, opozycjoniści po prostu w ramach emigracji uciekali z kraju, w którym panowała wojna wewnętrzna. To, to była inna sytuacja.
No dobrze, ale to nie, proszę pana, sytuacja jest właśnie bardzo, bardzo podobna sytuacja.
Zero-jedynkowo to nie jest porównywalne.
Ale tu mamy dwie rzeczy. Z jednej strony mamy pytanie, co zrobić z osobami, które już trafiły na granicę i tu nikt nie mówi, ja nie mówię, żeby ich wszystkich wpuścić, tylko wszystkich trzeba potraktować zgodnie z prawem, rozpatrzyć ich wniosek o azyl. Kto właśnie ma, zasługuje na status uchodźcy, bardzo proszę, a kto jest taką osobą w kategorii, jak pan mówi, migrant ekonomiczny, to niestety deportacja, samolot wraca do jego kraju pochodzenia i, i wówczas po prostu osoby są potraktowane zgodnie z prawem. Są procedury.
No ale już tu rozmawialiśmy nieraz w studio z, z pos, posłami, posłankami właściwie Lewicy na ten temat, panią Iberhan między innymi, że no, gdyby pana postulat spełnić, biorąc pod uwagę polskie i europejskie procedury azylowe, to zwyczajnie Rosja by wygrała y, to zwarcie.
Proszę pana, to nieprawda.
No po prostu ta wojna zostałaby przez nas przegrana.
To właśnie, no proszę pana, to nie jest wojna, ustalmy to sobie.
Aha.
To po pierwsze, więc proszę nie powtarzać właśnie propagandy Łukaszenki. To nie, to nie, nie widzi pan, ale to się dzieje, tak?
Nie, propaganda Łukaszenki to jest taka, że to są biedni uchodźcy.
I, i Polska,
To to jest propaganda Łukaszenki.
nie proszę pana, ale, ale nie, nie proszę pana, więc nie, nie, bo powtarza pan propagandę Łukaszenki, więc proszę nie ściemniać mi tutaj słuchaczy.
Bardzo pana przepraszam, pan ją powiela. Natomiast ja opisuję realną sytuację naporu na polską granicę. Zaraz, zaraz, zaraz.
Ja, proszę pana, spotkałem tych ludzi.
To Łukaszenko uważa, że to jest wojna? Panie pośle, ustal to.
Nie, nie, nie.
Łukaszenko uważa, że to jest wojna? Nie. Łukaszenko próbuje nas przekonać, że to są biedni uchodźcy i że Polska jest potworna, nie przyjmując ich.
Ale proszę pana, ludzie są różni, ludzie tam są różni. Ja ich spotkałem, byłem na granicy i poza...
No nie, ale panie pośle, panie pośle, zaraz, zaraz.
No dobrze, więc no.
Czyli Łukaszenko uważa, że jest wojna?
Ale proszę pana, proszę zadzwonić do Łukaszenki, zrobić z nim wywiad, pan uważa.
No nie, no wie pan, to teraz pan ucieka od pytania.
Ale to nie jest ważna de- de- definicja, proszę pana.
<laughs> No to jest, to jest, no, <laughs> no jakie?
Ważne jest to, że ludziom dzieje się krzywda.
No to jest kluczowa, bo wie pan, jak jest wojna, to jest inna sytuacja niż jak nie ma wojny.
Proszę pana. <clears throat> No tak, no ale, ale bo tak, wojna to jest sytuacja, w której mamy konflikt militarny, w którym po prostu mamy wymianę ognia i tak dalej, a tu nie mamy tej sytuacji, mamy konflikt polityczny.
No to zdaje się, no łatwe jest do zrozumienia. Ale proszę pana, proszę pana, wiek dwudziesty przyniósł nam nowe, nowe zjawiska w geopolityce, nowe wydarzenia.
Tak. I, i wojnę, wojnę hybrydową mamy na Ukrainie.
Wojna hybrydowa jest czymś takim. Zresztą wojna hybrydowa znana była od zawsze, tylko została nazwana obecnie.
Mamy... Tak.
I to jest wojna hybrydowa. Tutaj, wie pan, nikt nie ma wątpliwości, no poza panem chyba.
No tak. A, no. Nie, nie, proszę pana, więc proszę nie powtarzać tutaj propagandy rządowej Łukaszenki.
Aha. Rządowej, bo teraz rządową.
No bo to jest ta sama, to jest ta, sam, ta sama narracja.
Mhm.
Tu, tu chodzi o to, proszę pana, że y, gdyby to był konflikt militarny, gdyby to była wojna, tak jak pan twierdzi, to tą sytuację moglibyśmy y, zakończyć wymianą ognia lub y, wymianą sił.
Tak.
To do tego tu nie doszło.
Mhm.
Y, żeby rozwiązać tą sytuację, potrzebna jest y, dyplomacja, co mimo, że pan wzdycha, nie wykonała nasza strona rządowa, lecz dopiero Angela Merkel, o którą prosił, o której interwencję prosił również przewodniczący Donald Tusk, który pisał w tej sprawie do wszystkich przywódców Unii Europejskiej i dopiero dyplomacja deeskalowała tę sytuację.
No tak. Ja bym...
A zatem nie mamy do...
Musimy, musimy przechodzić do kolejnego tematu, bo kończy nam się czas.
No dobrze, ale zatem to nie jest wojna, tylko konflikt polityczny, więc proszę to rozróżnić.
Bardzo te remanenty nam dużo go zajęły. Tak, tak. No tak, właśnie dyskutowaliśmy na ten temat. Natomiast, panie pośle, tutaj ważna inicjatywa dotycząca Poznania, czyli ta komisja dworcowa. Co możemy zmienić jeszcze na tym etapie, proszę mi powiedzieć?
No właśnie, to nie jest komisja, tylko zespół parlamentarny, to jest subtelna różnica.
Zespół parlamentarny, bardzo przepraszam, nie, nieco niższej rangi.
No dokładnie, dokładnie. W związku z tym jest to e, po prostu moja inicjatywa, do której zaprosiłem wszystkich posłów z Poznania, e, bo uważam, że dworzec Poznań Główny, P K P, to jest po prostu no, nasz wspólny interes, żeby to miejsce było jak najbardziej funkcjonalne, logiczne i wygodne dla wszystkich pasażerów i pasażerek z Poznania i Wielkopolski. No to jest serce komunikacyjne naszego miasta i regionu i uważam, że jest w takim stanie przedzawałowym. W przyszłym roku będziemy obchodzić dziesiąte urodziny tak zwanego chlebaka. No ja uważam, że to jest czas najwyższy, żebyśmy poznali jakieś konkrety w tej sprawie. Kiedy no, wróci funkcja pasażerska i kasy do starego budynku dworca, kiedy zobaczymy, jak będzie, jak, jak wygląda to porozumienie miasta z P K P. Czekamy na kalendarz zdarzeń, czekamy na konkrety, chcemy zobaczyć, jak będzie wyglądał, jak, jak miałby być rozpisany, na jakich zasadach konkurs architektoniczny. No i po prostu oczekujemy tutaj i decyzji, dat, no i, i, i po prostu jakiejś takiej perspektywy, w jakiej możemy się spodziewać no, zmian w tym zakresie.
No i za to panu chwała. Niestety musimy już kończyć. Może panu i pana zespołowi uda się naprostować grzechy prezydenta Grobelnego. Naszym gościem, gościem kluczowego tematu, tak, był poseł Franciszek Sterczewski.
No w tym momencie piłka jest po stronie P K P.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia, wesołych świąt.
Kluczowy temat.